Cześć. Wiecie, że my kobiety często tracimy kontakt z rozumem przez swoje stany emocjonalne. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak wyłapać niepokojące zachowania u partnera i jakie czerwone lampki powinny Wam się zapalić już podczas pierwszej styczności z nową poznaną osobą. Po pierwsze, musicie uważać na to, jak dana osoba zaczyna tylko mówić o sobie. Może to być przejaw bardzo dużego egoizmu i nadmuchanego ego, które posiadają przeważnie osoby o narcystycznych zaburzeniach. Drugim takim sygnałem jest to, że dana osoba po krótkim czasie znajomości od razu deklaruje jakieś plany na przyszłość, poważne plany na przyszłość, deklaruje swoją miłość. To może być fajne i na pewno się z tym wspaniale czujecie, ale to nie jest normalne. Ludzie się tak nie zachowują po pierwszych kilku tygodniach znajomości. Tak samo jeśli zaczynają oceniać od razu twój wygląd, sposób ubierania się, uważaj, bo wtedy mogą być przekraczane kolejne granice i będzie kontrolował twój sposób, w jaki się i zachowujesz, i ubierasz. A może powinnaś zwrócić uwagę na to, że jakiekolwiek przewinienia są odwracane na jego korzyść i od razu przerzucana wina na ciebie, też na to uważaj. Kolejnym symptomem zaburzonej takiej osobowości na początkowej fazie relacji jest to, że dana osoba chce, żebyś tylko przebywała z nim, chce cię zamknąć w domu, deklaruje takie teorie, że tak powinno wyglądać, że kobieta powinna siedzieć tylko w domu. Uważaj, bo to jest kolejny objaw manipulacji i kontroli. A może zauważyłaś, że karze cię ciszą, jak, jak nie zachowała się tak, jakby chciał? Nie odbiera telefonu, czy na twoje es em esy? Nie wiesz, o co chodzi, prawda? To nie jest normalne. To jest kolejny objaw manipulacji. Jeśli zaczynasz taką relację i wyłapujesz te czerwone lampki, o których ci powiedziałam, nie wchodź w to, bo będzie coraz gorzej. Te zachowania będą eskalować. A jeśli już tkwisz w takiej relacji, to powiem ci dalej, co robić. Jestem prawnikiem, mediatorem i zajmuję się wyprowadzaniem ludzi z takich toksycznych relacji. Zapraszam, na razie.